Hej, widzowie! Oto Nowi Przyjaciele. Dwa. Oto oni! O, hejka! Widać mnie? Jestem świnka. Lubię, jestem kucharką, mam zawód kucharka. Lubię bardziej gotować warzywa, owoce. Dodatek mam 22 lata i mam na imię. Nie wiem jeszcze, jeszcze nie powiem wam, bo dopiero zapoznać.
Przypnij jest i mam 100 lat. I jeszcze nie mogę wam powiedzieć, bo dopiero się zapoznajemy. Pokażę. Żartowałem. Mam ile lat? Zgnijcie. Mam 18 lat.
Zostawiłem wam wszystkich swoich przyjaciół, bo będziemy razem się świętować.
Yeah, pa!